Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym słów parę powiedzieć na temat niekrzywdzenia ludzi, którzy sami przeżywają problemy, kłopoty, szczególnie w tej sferze psychicznej. Ale zanim do tego przejdę, pozwolę sobie na krótką reklamę. Otóż mój przyjaciel, pastor Bartłomiej Kurylas z Tarnowskich Gór, codziennie od dzisiaj umieszcza swój program rano pod tytułem, muszę sięgnąć do kartki, Wspaniałości z nieba codziennie. Także bardzo mnie to cieszy, że oprócz aceranków ktoś podjął się trudu, aby też każdego dnia dzielić się Słowem Bożym. Marzę o tym, żeby takich ludzi było z 10 tysięcy i wtedy naprawdę Słowo Boże będzie docierało prawie do wszystkich Polaków. Ale zostawmy reklamę. Zachęcam oczywiście jak najbardziej, aby korzystać z usług pastora Kurylasa. A teraz do tematu. Powiedziałem o tym, że niestety wielu ludzi dzisiaj jest krzywdzonych. Krzywdzonych z powodu swoich problemów psychicznych. A musimy zrozumieć, że my naprawdę żyjemy w trudnych czasach. Kiedy na mnie patrzycie, to pewnie większość z was widzi na ogół uśmiechniętą twarz, co jest dość nietypowe u mnie, biorąc pod uwagę moje całe życie, bo to jest właściwie dopiero owoc ostatnich może 2-3 lat. Ale ja naprawdę jestem człowiekiem, który dzisiaj jest pełen radości, pokoju. Wiem, do kogo należę, wiem, kto mnie używa, wiem, komu służę. Jestem tego świadomy, jestem zbawiony i nie muszę się z nikim ani wykłócać o moje zbawienie, ani nikomu się z niego tłumaczyć, bo wiem, co Bóg zrobił w moim życiu. Natomiast jest wielu ludzi, którzy dzisiaj naprawdę cierpią. I to są także ludzie, których ogólnie możemy nazwać ludźmi wierzącymi. Znam przypadki ludzi wierzących, którzy biorą antydepresanty, którzy chodzą do psychologów, psychiatrów. Znam takich ludzi. Nie znam ich z naszego zboru, ale nie wykluczam, że i tacy tutaj są, bo jest nas tak wielu, że nie jestem w stanie o wszystkich wszystko wiedzieć. Zresztą nie jest to w ogóle mi potrzebne do niczego. Natomiast chcę powiedzieć, że niestety I stąd ten program, i ten krótki program i to wielka prośba. Bardzo wielu ludzi, którzy mają psychiczne problemy, niestety jest krzywdzonych przez ludzi wierzących. Dlaczego? Dlatego, że uznaje się, iż jak człowiek wierzący bierze jakieś antydepresanty, nie daj Boże chodzi do psychiatry czy psychologa, no to to jest po prostu jakiś szaleniec, jakiś kompletny wariat, jakiś odstępca, nie wiadomo jeszcze kto to taki. Mało tego, tym ludziom mówi się, że skoro mają tego typu problemy, no to albo mają problemy duchowe, albo mają rzeczywiście jakieś problemy demoniczne, są związani, a może i opętani. Ludzie się, niektórzy modlą o nich, kładą na nich ręce, na ogół oczywiście nic z tego nie wychodzi. I wtedy pada to sakramentalne niemal stwierdzenie, to twoja wina, bo ty się nie otworzyłeś, bo ty jesteś niewierzący i tak dalej, i tak dalej. A więc próba nieudolnej pomocy, to optymistycznie brzmi, co powiedziałem, kończy się jeszcze większą tragedią psychiczną i duchową w życiu takich ludzi. I co możemy zrobić? Ja nawet nie chcę komentować tego, co przed chwilą powiedziałem. Znamy kościoły nawet, które, no, można powiedzieć, produkują takich chorych ludzi później, okaleczonych, ale zostawmy to. Co możemy zrobić? Jak możemy pomóc? Widząc ludzi, którzy mają problemy psychiczne, duchowe, bo czasami trudno to rozróżnić. Otóż powiem, co ja robię. Nie, żeby to było coś, co jest wzorcem do naśladowania, ale po prostu nie chcę teoretyzować, tylko chcę powiedzieć, co ja robię. Jeżeli ktoś zobaczy w tym, co robię, jakiś błąd, to bardzo proszę, żeby pomóc mi, skorygować mnie, bo chciałbym robić to lepiej. Więc po pierwsze, zachęcam takich ludzi, aby zrobili sobie kompleksowe badania. Krew przede wszystkim i wiele innych badań, takich laboratoryjnych. Dlaczego? Dlatego, żeby wykluczyć braki witamin, braki minerałów w organizmie, ponieważ zdarza się, że te braki niestety owocują różnego rodzaju zakłóceniami w życiu duchowym i psychicznym człowieka, bo organizm nie pracuje prawidłowo. Ale jeżeli już wykluczymy tę przyczynę, no to pozostaje praca duszpasterska. Podkreślam, praca duszpasterska, dlatego że to nie jest jednorazowe spotkanie, ale to jest cały cykl spotkań. To mogą być 3, może być 5, a może być i 50 takich spotkań, zanim człowiekowi będzie można pomóc.
Żeby być duszpasterzem, to trzeba ludzi kochać. Żeby ludzi kochać, to najpierw trzeba kochać Boga. Więc jeżeli nie kochasz Boga, to nie kochasz ludzi. Więc nie bierz się za duszpasterzowanie, bo od razu zrobisz człowiekowi krzywdę. I powiem, jak najczęściej robimy krzywdę ludziom, z którymi już rozmawiamy. O tak, ja cię rozumiem, bracie. Ja wiem, co ty przeżywasz. Nieprawda. Nie wiesz, co on przeżywa, nie masz pojęcia, co on myśli i nie cierpisz tak jak on. Nawet jeśli przechodziłeś podobne problemy, to one nie są tożsame z problemami, jakie przeżywa ten człowiek. Więc nie mów takich rzeczy, bo od razu stawiasz mur, bo ten człowiek wie, że ty mówisz nieprawdę. Jeżeli rozmawiasz z człowiekiem cierpiącym, nigdy go nie kłam. Jak nie chcesz czegoś powiedzieć, to nie powiedz. Nie mów. Ale nigdy go nie okłamuj w żadnej sprawie. On musi mieć zaufanie do ciebie, niepodważalne zaufanie. Kolejna rzecz. Bądź jego przyjacielem. Nie oceniaj go. Nie krzycz na niego, nie wymuszaj na nim niczego. Bądź cierpliwy. Pamiętaj, że twoim obowiązkiem jest przyprowadzić tego człowieka przed Boże oblicze. Ja nie mówię tu o nawróceniu, mówię tu o przyprowadzeniu człowieka przed Boże oblicze za pomocą Słowa Bożego, bo ono ma moc. I wtedy, kiedy już to zrobisz, to zostaw tego człowieka samemu Bogu, bo ty nie masz wyprodukować swojego wyznawcy. Ty masz po prostu przyprowadzić człowieka do kogoś, kto może mu naprawdę pomóc. A tą osobą jest tylko i wyłącznie Bóg. Nie chodzi o to, żeby wyprodukować swojego wyznawcę. Chodzi o to, żeby człowiek został uwolniony od tego, co przeżywa. Ważną rzeczą jest, aby pomiędzy tym człowiekiem a tobą był pewien zdrowy dystans. Nie wolno przekraczać pewnej granicy, ale też nie wolno doprowadzić do tego, żeby ten dystans był tak głęboki, że nie ma nici porozumienia, bo ten człowiek po prostu potrzebuje się najczęściej wywnętrzyć i skoro tak, to ty musisz być jak kamień w wodzie. Przyjmujesz i niczego nie przekazujesz nikomu. On musi, ten człowiek, wiedzieć, że ty jesteś jak grób, milczysz. I wszystko to, co on mówi, nigdy nie zostanie powiedziane komukolwiek. Nawet jeżeli to jest twoja bardzo przez ciebie ukochana małżonka. Mądra żona zresztą, tak jak moja żona, ona jest mądrą kobietą, kiedy usłyszy, że dotyczy to duszpasterstwa, po prostu nic nie mówi. I nie próbuje już nigdy dowiedzieć się, o czym rozmawiałem z taką czy z inną osobą. To jest oczywiście też ważne, żeby twoje małżeństwo było zdrowe, ponieważ zdarza się rozmawiać i z kobietami, i z mężczyznami.
Ważna informacja może na koniec. Jeżeli rozmawiasz z mężczyzną, w porządku. Jeżeli rozmawiasz z kobietą, to staraj się to zrobić. Po pierwsze, przy otwartych drzwiach. Po drugie, jeżeli to jest możliwe, przy świadkach, którzy oczywiście nie muszą być obecni przy rozmowie, ale z daleka widzą całe zajście, całe zachowanie, całą rozmowę. A jeśli jest to możliwe, zorientujesz się, w czym rzecz, to zachęć tę kobietę do tego, żeby rozmawiała z dojrzałą duchowo kobietą, ponieważ naprawdę kobieta dojrzała duchowo jest w stanie lepiej zrozumieć i lepiej pomóc cierpiącej kobiecie. No i na koniec módlmy się o takich ludzi. Nie odrzucajmy ich, nie traktujmy ich źle, nie twierdźmy, i to jeszcze często prosto im w oczy, że są gorsi, głupsi i niewierzący. Bo to jest nieprawda. Bo to jest nieprawda. Wielu niestety ludzi wierzących potrafi bardzo skutecznie, chcący czy niechcący, to już nieistotne, krzywdzić swoich braci, swoje siostry w wierze. To, że czyjaś wiara jest słaba, nie oznacza, że mam się nad tym człowiekiem pastwić. Wręcz odwrotnie. Mam go przygarniać, podnosić, zachęcać, motywować, radować się z nim i bądźmy mądrzy. W Jezusie Chrystusie jesteśmy i mamy być mądrzy. Amen.